Witajcie kochani. Dzisiaj nagrywam już drugi film z cyklu Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi według Dale'a Carnegie i muszę Wam powiedzieć, że dzielę się tą książką i wiadomościami z tej książki, z tej książki, ponieważ treści są takie ponadczasowe. Nie ukrywam, że tą książkę czytam już po, po raz kolejny i za każdym razem odkrywam w niej coś yy, dla mnie fascynującego i chętnie się tym chciałabym z Wami podzielić. W pierwszym odcinku mówiliśmy o tym, żeby nie oceniać, nie krytykować i nie potępiać drugiej osoby. Teraz porozmawiajmy o tym, o takim sekrecie kontaktów między, międzyludzkich. Między innymi Carnegie mówi o tym, żeby osoby doceniać, żeby je chwalić, żeby wyrazić szczere uznanie, żeby wysłuchać taką osobę. I muszę Wam powiedzieć, że nie wiem, czy sami zauważyliście, ale jak coś się fajnego uda nam w życiu, no czy, czy nie ukrywam, że tak jak na przykład ja coś robię i ktoś mi powie, super, to była fajna robota, to zupełnie inaczej, od razu chce mi się więcej, chcę więcej coś zrobić, dostaję takiego wiatru w skrzydła. Tak samo jak, nie wiem, no przysłowiowo coś upieczemy, czy tak jak ja mówię o kobietkach, czy tam coś fajnego ugotujemy, czy coś fajnego nam w życiu zrobi. Jak ktoś przyjdzie i powie smaczne, bardzo dobre, zupełnie inaczej, wtedy jest od razu błysk w oczach, uśmiech na twarzy i chce nam się po prostu działać. Dlatego tak bardzo, bardzo ważne jest to, żeby ludzi doceniać, a także wzbudzać w nich entuzjazm, bo jak mu powiesz, jak powiesz komuś, że fajnie mu to wyszło, że wykonał dobrą robotę, że coś można na nim polegać, to rozbudzamy ten entuzjazm. Ta osoba staje się ważna, podnosi się jej poczucie wartości, bo ona jest doceniona. Dlatego tak króciutko, ale to co najważniejsze, chwal, doceniaj, rozbudzaj i, i zupełnie inaczej zobaczysz, jak ta osoba będzie, będzie się czuła, a to o to w tym wszystkim chodzi, żeby po prostu w tym zabieganym świecie zatrzymać się i powiedzieć, jesteś super, zrobiłeś kawał dobrej roboty, albo to było pyszne. Do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie.